Mniej pieniędzy na inwestycje. Tak będzie wyglądała w tym roku rzeczywistość większości polskich samorządów. Nie inaczej jest w Sieradzu, gdzie radni debatowali nad budżetem na dwa tysiące jedenasty rok. Najczęściej zgłaszanym przez mieszkańców problemem jest stan dróg w mieście. I już wiadomo, że na remont wszystkich pieniędzy nie wystarczy.
Mieszkańcy oczekują polepszenia stanu dróg i myślę, że to będzie na pewno trudne do zrealizowania, żeby te, zaspokoić wszystkie potrzeby, bo było dużo mieszkańców dzisiaj na sesji obecnych, ale myślę, że wspólnie jakoś dojdziemy do porozumienia i wybierzemy te najistotniejsze do zrealizowania w najbliższym czasie, a te mniej istotne może troszeczkę w niedalekiej przyszłości.
Prezydent Jacek Walczak podkreśla, że nie jest to budżet marzeń, ale jest realny. Dochody zaplanowano nieco powyżej stu milionów złotych. Wydatki mają wynieść ponad dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. siedemset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych nadwyżki pójdzie na spłatę rat wcześniej zaciągniętych kredytów.
Ewidentnie, żeby więcej robić w inwestycjach, musimy mieć więcej środków własnych. W związku z tym musimy mieć większe dochody niż wydatki i do tego potrzeba zgody i prezydenta, i radnych Rady Miasta. Ten budżet jest takim bardzo spokojnym budżetem, gdzie są realizowane te inwestycje, które są realizowane już przez kilka lat ostatnich, czyli kanalizacja, rewitalizacja, w ramach rewitalizacji również drogi i zabytki.
Kontynuacja trwających już inwestycji pochłonie większość z dwunastu milionów przeznaczonych na ten cel. Poza tym zostały zabezpieczone pieniądze między innymi na przebudowę ulic Pod Skarpą i Kmicica, stanicę kajakową, Orlika czy sieć światłowodową. Prezydent zapowiada oszczędności. Między innymi dlatego opozycyjni radni zagłosowali przeciwko uchwale budżetowej.
Ja myślę, że to jest kwestia pewnej, pewnego jakby procedury, którą pan prezydent przyjął przy konstruowaniu budżetu. Ja rozumiem, że sytuacja budżetowa jest trudna i myślę, że każdy jest w stanie to zrozumieć, natomiast chcielibyśmy, ja przynajmniej chciałabym mieć wiedzę, jakie efekty zmniejszeń będą, jak powiedziałam, dla wszystkich tych podmiotów, którzy, które realizują zadania, czy też dla samych tych zadań. No nie będzie czegoś, no nie wiem, iluś tam dróg nie będzie, nie będzie iluś, ileś latarni świeciło, bo tutaj też są oszczędności. Pewne zadania nie będą realizowane na przykład przy świetlicach szkolnych, przy dowozie dzieci do szkoły. No te kwestie, jak powiedziałam, nie zostały wyjaśnione, dlatego też nie mogłam głosować za przyjęciem budżetu.
Jacek Walczak przekonuje, że oszczędzać trzeba. Jednym z pierwszych posunięć w tym kierunku ma być likwidacja szkoły podstawowej numer siedem w Sieradzu Monicach. Jeśli inwestycji ma być więcej, prawdopodobnie nie obędzie się też bez podwyżki podatków. W poprzedniej kadencji to się nie udało.
Przez trzy ostatnie lata niestety nie, nie było podwyżki podatków, co skończyło się tym, że nie może być więcej inwestycji, o ile nie będzie więcej dochodów. Mam nadzieję, że będzie i mam nadzieję, że się porozumiem z radnymi w tej kwestii.
Podwyżka podatków jest więc prawie pewna, ponieważ rządząca Sieradzem koalicja P O, S L D, PiS ma większość w Radzie Miasta. I właśnie dzięki temu również przyjęcie budżetu na ten rok nie było problemem. Dwunastu radnych było za, pięciu przeciw, a trzech wstrzymało się od głosu.